Siema widzowie, z tej strony Kapi i dzisiaj jedziemy kupić nowe auto. Właśnie dawno nie było żadnego filmu BeamNG Drive na moim kanale, dlatego dzisiaj postanowiłem nagrać coś z BeamNG Drive. I właśnie wyruszyłem z tamtego garażu. On jest za tamtą górą i jadę kupić auto. Przyczepą się tak trudno jeździ, widzowie. Zdążyłem. Ale uderzył w lampę chyba. No, jest wgniecenie. Mam nadzieję, że on mnie widzi. Mi nie wyjedzie. Okej, widzi. Bo nie chciałbym mieć zderzenia. No dobra, to jest kowet, więc nic by mi się prawie nie stało. Bo koweta jest łatwo rozwalić, ale i tak nie chciałbym mieć zderzenia, bo trochę bym się uszkodził. O, i tu jest nasza perełka. Parkujemy. Zjeżdżamy przyczepą w dół. Okej. I wjeżdżamy na lawetę. Najpierw trzeba kupić, albo jeszcze zanim kupię, to zrobię jazdę próbną. O, fajnie, fajnie silnik brzmi.
Czy to jest też ta wersja, w której jest radio? Prawie w każdej wersji Gavrila Vertexa jest radio. O, ma kosteczki na lusterku. Mało aut w BeamNG Drive ma takie coś. Dobra. I czy ma radio? Pewnie ma. Ta, ma radio. Ale na razie radio wyłączę. I spróbuję tym podriftować. Dobra, kupuję to auto. No i mamy nowe auto. Na lawetę później wyjadę. Na razie spróbuję. Co to jest? To jest chyba jakiś głośnik. Jeśli mi wypadł głośnik z auta, to... No radio działa. Nie wiem, gdzie był ten głośnik. Czasem są w bagażnikach sportowych samochodów. A więc sprawdźmy. Dobra. Nie, żeby nie wjechać w to nie chcąc przypadkiem, to wezmę to przestawię i pojadę na tor wyścigowy go przetestować. Nie wyjedziemy.
Dobra, na razie zrobię drag race'a. Takiego nie drag race'a, że z innymi autami, bo to nie jest BeamNG. A więc po prostu chcę przetestować jego prędkość. Zacznę od tej linii. O. No fajny, fajny. Hamulce też ma dobre. Więc pojedźmy nim na tor wyścigowy. Nie wiem, czy na tor się jedzie tędy, bo dawno tu nie byłem. Ale spróbujmy. Oczywiście dzisiaj na moim kanale pojawi się dużo odcinków z Teardown. Nagrałem je chyba tydzień temu. Niektóre nawet wczoraj, ale po prostu nie zdążyłem ich opublikować, więc dzisiaj je wrzucę na mój kanał. Nie chcę go rozwalić. Jak jest dopiero taki świeży.
Więc robię ostatnie okrążenie i jadę na lawetę. Pojadę do miasta zobaczyć, czy są jakieś ciekawe też te auta, bo na razie moim celem jest kupić Civettę Scintillę. Ja muszę ją mieć. O. Jedziemy teraz tu do góry. Nie. Nie. Jak już go chyba się nic nie stało. Tak, nic się nie stało na szczęście. A więc ja już na mapie sobie ustawiam trasę do auta i jadę.
Trochę zbyt do boku go dałem. Trzeba go przesunąć, bo nie chcę, żeby mi podczas jazdy spadł. O. Dałem go trochę do tyłu. Teraz. I wyłączamy silnik. No tak dobrze wygląda. Pojadę do garażu, żeby go na matowy czarny przemalować. A potem sprawdzę, czy są jakieś fajne oferty do zarobienia pieniędzy. Nie wiem, czemu taksówka jechała na tor wyścigowy, ale na razie pojadę zobaczyć do takiego miejsca, w którym często są fajne oferty zarobienia pieniędzy. Jedź.
Nie mogę tak ostro hamować, żeby ten Gavril Vertex nie poleciał tak do przodu, bo już nieraz miałem taką sytuację, że nawet jak był zaciągnięty hamulec ręczny, to on tak podjechał do przodu. Nie wiem, dlaczego on stoi. Ale spróbuję go wyprzedzić. Oni chyba się zderzyli. Ten van z tym autem, nie pamiętam jego nazwy. A ten Gavril Romer, to czemu stoi, to już nie wiem. On mnie lekko podjechał. O to mi chodzi. Fast Automotive ma zawsze fajne oferty dowożenia pieniędzy. Znaczy rozwożenia samochodów. Z pieniędzmi chodziło mi o to, że dobrze płacą. Raz nawet widziałem tutaj ofertę, żeby zawieźć Civettę Scintillę, ale nie mogłem jej zawieźć, bo właśnie mam za niski level, tak samo jak tu.
Więc spróbuję podnieść sobie ten level na car jockey i potem zabrać, jakby pojechać do miasta, bo tam jest w tym salonie samochodowym Richa. Nie wiem, czy wiecie, gdzie to jest, ale jest taki samochód, salon samochodowy, gdzie dosłownie są oferty, żeby zawieźć Civette Scintillę. I to jest w ogóle chyba jedyny salon samochodowy, gdzie da się kupić Civette Scintillę. No i o to mi właśnie chodziło. Trzeba będzie nim podjechać. Tym Gavrilem Vertexem. No i już jest rozwalony. O Jezus. Trzeba bardziej, pamiętajcie widzowie, trzeba uważać podczas prowadzenia samochodu. Dlaczego nie mogę podjechać? O nie. Spróbuję tą maskę zamknąć. Wiem, nie będzie to łatwe. Ale spróbuję tą maskę zamknąć. Dobra. O, i teraz wskoczyć na tą maskę auta. Dobra, chyba lepiej nie uda mi się tego zrobić. Po prostu trzeba będzie go naprawić i tyle.
Sprzedaję tego vana. Naprawiam go i sprzedaję. Kupię coś lepszego, co pomieści więcej paczek typu, nie wiem, na przykład Gavril Durham albo coś takiego. A więc zrobię, żeby on się już naprawiał. Ten Gavril Hasiris.
Nie, nie to. Gavrila Vertexa przemaluję. Okej. Naprawiam. I sprawdzam, czy jest jakieś ciekawe auto do kupienia. Już komputer. I no tu. Przyczepa z Lego. Za 57 groszy. Fajny, fajny, fajny. Kupić czy nie kupić? O, to jest pyta. Na razie nie będę kupywać. Dobra, kupuję tego Gavrila Durhama. O, tego. Już nawet nie będę brać jazdy próbnej, ani nic takiego. Po prostu go kupię. Zrobię R, żeby go tutaj tak jakby przyprowadzić. Ok. My vehicle. Na razie te auta się naprawiają, a na niego trzeba poczekać. Ja go już sobie ustawię jako ulubione. I to tyle na dziś. Ja idę publikować te filmy. I pa, pa.
Ale jeszcze zanim się z wami pożegnam, akurat już się pożegnałem, ale zanim skończę to wideo, to najpierw przetestuję tego Gavrila Durhama. No rusza z miejsca dość żwawo. Myślicie, widzowie, że podjedzie tu? Dobra, podjechał. Włączamy kierunek i skręcamy. A więc to tyle na ten odcinek i pa pa.